Witajcie serdecznie. Czy uważasz, że dobrze znasz Biblię? Przed tobą quiz biblijny, który sprawdzi twoją wiedzę ze Starego i Nowego Testamentu. Przygotowaliśmy 10 starannie wybranych pytań opartych na Słowie Bożym, które nie tylko sprawdzą twoją pamięć, ale także pomogą pogłębić wiarę. Weź kartkę, licz poprawne odpowiedzi i sprawdź, czy zdobędziesz 10 na 10. Zaczynamy. Pytanie pierwsze. Jakie pożywienie Bóg zesłał Izraelitom na pustyni w sposób nadprzyrodzony? A. Mannę i owoce. B. Tylko mannę. C. Mannę i ryby. D. Mannę i przepiórki. Prawidłowa odpowiedź D. Mannę i przepiórki. Werset. Oto spuszczę wam chleb z nieba, a wieczorem przyleciały przepiórki i pokryły obóz. Wyjścia 16:4, 13. Pytanie drugie. Dlaczego Bóg pozwolił Izraelitom błąkać się po pustyni przez 40 lat? A. Aby stworzyć wielką armię. B. Z powodu ich niewiary. C. Z powodu narzekań. D. Z powodu złotego cielca. Prawidłowa odpowiedź B. Z powodu ich niewiary. Werset. Wasze dzieci będą paść trzody po pustyni przez 40 lat i poniosą karę za waszą niewierność. Liczb 14:33. Pytanie trzecie. Która księga Biblii opisuje upadek Jerycha? A. Jozuego. B. Królewska. C. Sędziów. D. Kronik. Prawidłowa odpowiedź A. Księga Jozuego. Werset. Lud wydał okrzyk, zabrzmiały trąby i mur runął. Jozuego 6:20. Pytanie czwarte. Który człowiek stracił rodzinę, majątek i zdrowie, lecz pozostał wierny Bogu? A. Hiob. B. Mojżesz. C. Noe. D. Saul.
Prawidłowa odpowiedź A. Hiob. Werset. We wszystkim tym Hiob nie zgrzeszył i nie przypisał Bogu winy. Hioba 1:22. Pytanie piąte. Jak nazywała się wieża, którą ludzie chcieli sięgnąć nieba? A. Wieża Salomona. B. Wieża Dawida. C. Wieża Babel. D. Wieża Siloam. Prawidłowa odpowiedź C. Wieża Babel. Werset. Zbudujmy sobie miasto i wieżę, której szczyt sięgałby nieba. Rodzaju 11:4. Zatrzymaj się na chwilę. Ile masz już poprawnych odpowiedzi? Napisz w myślach swój wynik, a jeśli chcesz więcej takich quizów, zostań z nami.
Pytanie szóste. Kto był pierwszym sędzią Izraela? A. Debora, B. Otniel, C. Gedeon, D. Samson. Prawidłowa odpowiedź B. Otniel. Werset. Pan wzbudził wybawcę dla synów Izraela, Otniela. Sędziów 3:9. Pytanie siódme. Komu Bóg obiecał potomstwo liczne jak gwiazdy na niebie? A. Jezusowi, B. Piłatowi, C. Abrahamowi, D. Judaszowi. Prawidłowa odpowiedź C. Abrahamowi. Werset. Spójrz na niebo i policz gwiazdy, tak liczne będzie twoje potomstwo. Rodzaju 15:5. Pytanie ósme. Uzupełnij zdanie. Wielu jest powołanych, lecz mało. A. Słuchających. B. Świętych. C. Wiernych. D. Wybranych. Prawidłowa odpowiedź D. Wybranych. Werset. Wielu jest powołanych, lecz mało wybranych. Mateusza 22:14. Pytanie dziewiąte. Co wydarzy się w dniu sądu ostatecznego? A. Ziemia zostanie zniszczona. B. Wszyscy ludzie będą sądzeni. C. Żywi nie będą sądzeni. D. Tylko prorocy będą sądzeni.
Prawidłowa odpowiedź B. Wszyscy ludzie będą sądzeni. Werset. Umarli zostali osądzeni według swoich czynów. Apokalipsa 20:12. Pytanie dziesiąte. Co wskazało mędrcom miejsce narodzin Jezusa? A. Gwiazda. B. Kometa. C. Jasne światło. D. Orzeł. Prawidłowa odpowiedź A. Gwiazda. Werset. Gwiazda szła przed nimi, aż zatrzymała się nad miejscem, gdzie było dziecię. Mateusza 2:9. Gratulacje! Ile punktów udało Ci się zdobyć? Ten quiz przypomina nam, jak bogate i pełne mądrości jest Słowo Boże. Jeśli chcesz pogłębiać swoją wiedzę biblijną i sprawdzać się w kolejnych quizach, zasubskrybuj kanał, zostaw komentarz z wynikiem, udostępnij ten quiz innym. Niech Bóg Cię błogosławi i do zobaczenia w kolejnym quizie biblijnym.